W Polsce mamy tylko dwa programy polityczne na system ochrony zdrowia. Pierwszy z nich, który proponuje Platforma, PiS, S L D, P S L, Hołownia, to jest program konsekwentnego trwania w systemie monopolu N F Z. Systemie, w którym jest jeden państwowy ubezpieczyciel monopolista, pieniądze są rozdzielane z palca i po uważaniu przez urzędników i polityków. Pacjent nie jest klientem, tylko problemem dla N F Z u, dla szpitala, dla przychodni, dla lekarza. I ten pacjent koniec końców bardzo często musi pójść do prywatnego lekarza i zapłacić drugi raz za to samo, za co już zapłacił w pobieranych z pensji składkach zdrowotnych. Inny program dla ochrony zdrowia ma Konfederacja. To, co proponujemy, to rozbicie monopolu Narodowego Funduszu Zdrowia, wprowadzenie bonu zdrowotnego, którym będzie swobodnie dysponował każdy z Polaków, umożliwienie wielu prywatnym i publicznym ubezpieczycielom do wyboru funkcjonowanie na rynku ochrony zdrowia, system, w którym pieniądze idą za pacjentem, w którym ubezpieczyciele, szpitale i przychodnie konkurują o pacjenta, dlatego że pieniądze idą za pacjentem. Konkurują, to znaczy proponują coraz lepszą jakość usług, coraz lepszą jakość obsługi klienta. Działają rynkowe mechanizmy, pomimo tego, że nie płacimy wcale więcej, bo konkurują o pieniądze z naszej składki zdrowotnej. Płacisz raz i sam decydujesz, do kogo trafią twoje pieniądze. Tylko w tym systemie jest możliwy postęp w ochronie zdrowia i nie jest wcale potrzebne dosypywanie coraz więcej i więcej miliardów do tego dziurawego worka. Wybór należy do Was. Albo Konfederacja, albo kontynuacja.